Prawie 13 minut po godzinie 8. Ryszard Majewski przed mikrofonem. Dzień dobry, kłaniam się Państwu, a dzisiaj naszym gościem jest profesor Andrzej Podraza, kierownik Katedry Stosunków Międzynarodowych, Katolicki Uniwersytet Lubelski. Dzień dobry, witam pana, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, no temat dzisiaj może być tylko jeden. Donald Trump, siódmym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Wczoraj dokładnie oglądaliśmy całą uroczystość zaprzysiężenia. Padło wiele haseł, wiele obietnic. Ameryka będzie potęgą, Ameryka jest wielka, przywracamy honor i tak dalej, i tak dalej. Pojawiło się wiele deklaracji, wiele zapowiedzi podczas tego wystąpienia prezydenta Donalda Trumpa. Panie profesorze, która z tych zapowiedzi pana zdaniem jest najważniejsza, jeżeli chodzi o przyszłą, o obecną już kadencję?
Znaczy, z punktu widzenia zewnętrznego, jeżeli patrzymy na tą sytuację z zewnątrz, a oczywiście w taki sposób to robimy, to jest kwestia pokazania, jaki charakter będzie miała ta prezydentura. Dlatego, że większość tych zapowiedzi, które padły w tym przemówieniu, to były zapowiedzi adresowane do samych Amerykanów. Natomiast to hasło, że Ameryka będzie znowu wielka, ma znaczenie, jeżeli chodzi także o politykę zagraniczną, bo wielu komentatorów podkreślało, że w zasadzie poza kwestią kanału panamskiego w tym przemówieniu po zaprzysiężeniu Donald Trump nie przedstawił żadnych swoich propozycji co do tego, jak będzie prowadził politykę zagraniczną. Ale to hasło, wydaje mi się, jest szczególnie istotne dla zrozumienia tego, co Donald Trump będzie chciał osiągnąć w polityce zagranicznej, a będzie dążył do tego, żeby Ameryka także w polityce zagranicznej była wielka, więc na pewno będzie dążył do tego, żeby to Ameryka dominowała w polityce międzynarodowej. I to zarówno jeżeli popatrzymy z punktu widzenia relacji dyplomatycznych, ale przede wszystkim jeżeli chodzi także o relacje handlowe. Pamiętajmy, że Amerykanie mają ogromny deficyt handlowy i chociażby ta kwestia ceł, która była bardzo mocno podnoszona wcześniej, także ona tutaj wybrzmiała w tym przemówieniu, to jest też taka kwestia, która jest niezwykle, niezwykle ważna. Więc tych zapowiedzi oczywiście było dużo, ale przede wszystkim chodzi o pokazanie tego, do czego będzie dążył Donald Trump. Natomiast jeżeli chodzi o praktykę, no to tutaj oczywiście zbyt dużo nie usłyszeliśmy, jakie będą konkretne działania, jeżeli chodzi o politykę międzynarodową.
No ale usłyszeliśmy między innymi o tym, że planowana jest deportacja nielegalnych migrantów i to deportacja na wielką skalę. Chodzi głównie o obywateli Meksyku, którzy znaleźli się na terenie Stanów Zjednoczonych, ale to nie tylko, także jest mowa o obywatelach Polski, którzy już od lat znaleźli się, czy są na terenie Stanów Zjednoczonych. Niektórzy założyli własne biznesy, ale ten pobyt jest, powiedzmy, nie do końca legalny.
No tak, to jest oczywiście problem. No tutaj, jeżeli jest mowa o nielegalnych imigrantach, no to mowa jest o obywatelach Meksyku, mowa jest o obywatelach wielu państw Ameryki Południowej, bo Meksyk jest często tylko pewnym przystankiem na drodze do Stanów Zjednoczonych obywateli wielu różnych państw Ameryki Łacińskiej, które są, no wiadomo, w o wiele gorszej sytuacji ekonomicznej. No, może to dotyczyć także oczywiście Polaków, natomiast pamiętajmy, że po pierwsze jest bardzo duże poparcie społeczne dla poradzenia sobie z tym problemem. To nie jest tak, że te propozycje Donalda Trumpa to są tylko propozycje jego obozu politycznego, no, który wygrał wybory, ale wydaje mi się, że poparcie oczywiście dla tej kwestii, nawet jak popatrzymy na badania opinii publicznej, są naprawdę duże, bo ponad 80% Amerykanów popiera działania administracji amerykańskiej, jeżeli chodzi o poradzenie sobie z nielegalną imigracją. Więc tutaj to poparcie społeczne jest. Natomiast oczywiście no, może dochodzić do wielu różnych sytuacji, które będą trudne z punktu widzenia indywidualnego. Natomiast też wydaje mi się, że no, skala, jeżeli no, chciano by wyrzucić wszystkich nielegalnych imigrantów, byłaby jednak zbyt duża, aby państwo amerykańskie sobie z nim poradziło. Tym bardziej, że wielu nielegalnych imigrantów, no jak popatrzymy na niektóre chociażby Stany Południowe, stan Teksas, to wielu nielegalnych imigrantów to są po prostu robotnicy, którzy na przykład pracują w budownictwie, no i wtedy byłaby ogromna luka na rynku pracy. Więc wydaje mi się, że no, trzeba tutaj podzielić przez dwa te zapowiedzi Donalda Trumpa. Na pewno będzie próbował powstrzymać napływ nielegalnych imigrantów, na pewno będzie wyrzucał tych, którzy mają problem z prawem i chyba od tego tutaj ten proces się zacznie, jeżeli chodzi o kwestię nielegalnych imigrantów. Natomiast ci, którzy mają własne biznesy, no tutaj być może będzie prowadzona no, nieco taka bardziej miękka polityka wobec tych osób, czyli próba legalizacji ich pobytu. No ale zobaczymy, jakie będą konkretne działania.
I to wybrzmiało między innymi w różnych komentarzach po wczorajszej uroczystości, czyli w pierwszej kolejności deportacja tych, którzy weszli w konflikt z prawem. Tak jak pan powiedział, panie profesorze, są osoby, które nielegalnie przebywając na terenie Stanów Zjednoczonych prowadzą pracę, których są, mówiąc krótko, tańszą siłą roboczą. Poza tym deportacja to też jest duże przedsięwzięcie i finansowe, i duże przedsięwzięcie logistyczne, bo w jednym z komentarzy usłyszałem, że deportacja jednej osoby wymaga zatrudnienia czy zaangażowania kilku urzędników. Także to też nie jest takie proste.
No tak, oczywiście, że to nie jest proste i dlatego wydaje mi się, że przede wszystkim W tym swoim przemówieniu i w tych pierwszych decyzjach, które Donald Trump przyjmuje, on pokazuje pewien kierunek działania. Natomiast praktyka rozstrzygnie, co będzie możliwe, a co będzie po prostu niemożliwe. Na pewno to, co dla Amerykanów jest ważne, to jest przede wszystkim kwestia kontroli na granicy południowej, na granicy z Meksykiem. Tutaj ta zapowiedź o wysłaniu wojska, o wprowadzeniu stanu wyjątkowego na granicy z Meksykiem, to są chyba te działania, które są najważniejsze. No a później poradzenie sobie przede wszystkim z tymi, którzy popełniają przestępstwa, przede wszystkim z tymi nielegalnymi imigrantami.
Donald Trump jednoznacznie dał do zrozumienia, że teraz ma zapanować spokój, teraz ma zapanować porządek, głównie na granicy z Meksykiem, ale z drugiej strony pojawia się zapowiedź ułaskawienia dużej grupy skazanych za udział w sztormie na Kapitol. Wśród tych skazanych, wśród osób zatrzymanych były osoby, które mają bardzo poważne zarzuty. To są zarzuty ataku na osoby publiczne.
No tak, to jest oczywiście problem i to jest problem, który dzieli społeczeństwo amerykańskie, bo oczywiście z jednej strony mamy tutaj zwolenników Donalda Trumpa, którzy no, doprowadzili nawet do tego, że szturmowali Kongres amerykański.
No, popełnili przestępstwa, mówiąc krótko.
Tak, no więc tutaj oczywiście z punktu widzenia prawnego no, jest to kwestia, którą w taki sposób należy rozstrzygnąć. Natomiast oczywiście no, wiadomo, że jest to ta baza wyborcza Donalda Trumpa i tutaj oczywiście nie można było oczekiwać, aby ta decyzja była inna. Więc jest to kwestia dzieląca społeczeństwo amerykańskie, w jaki sposób należy rozumieć demokrację. Czy no, oczywiście Donald Trump już nie wraca do tej swojej narracji sprzed kilku lat, z wyborów z 2016 roku i później wtedy, kiedy była inauguracja w roku 2017 Joe Bidena, że te wybory zostały skradzione, ale oczywiście zapewne jeszcze o tym usłyszymy, więc to jest jakby ten generalny, generalny problem. Ja sądzę, że jest to problem z punktu widzenia amerykańskiego. Nas ta kwestia nie dotyczy. Oczywiście można te kwestie komentować, ale no, wydaje mi się, że nie można było się spodziewać jakiejkolwiek innej decyzji Donalda Trumpa, bo jego spojrzenie na tę sytuację z 2017 roku jest zupełnie inne niż prezydenta Joe Bidena. No, zresztą samo przemówienie inauguracyjne Donalda Trumpa było wymierzone przede wszystkim w prezydenturę Joe Bidena. No, tam pojawiło się wiele różnych elementów, które dyskredytowały te 4 lata prezydenta Bidena i wiceprezydent Kamali Harris, więc widać, że te podziały w Stanach Zjednoczonych są głębokie. To nie są tylko takie podziały, tak jak one występują w Polsce czy w wielu państwach europejskich, ale także w Stanach Zjednoczonych.
te podziały są naprawdę głębokie, polityczne.
I do tego tematu i do tych relacji wspomnianych już przez pana profesora powrócimy za kilka chwil. Dziękujemy słuchaczom Radia Lublin. Ciąg dalszy naszej rozmowy na naszej stronie internetowej. Zapraszamy także w mediach społecznościowych, na Facebooku i na naszym kanale na YouTube. A ja przypominam, że dzisiaj naszym gościem jest profesor Andrzej Podraza, kierownik Katedry Stosunków Międzynarodowych, Katolicki Uniwersytet Lubelski. Panie profesorze, a no właśnie, dokładnie obserwując relacje, można było odnieść wrażenie, że panowie Trump i panowie Biden są w świetnych relacjach. Obaj uśmiechnięci, stojący obok siebie, żony obok, żona pana prezydenta Trumpa obok pana prezydenta Trumpa, żona prezydenta Bidena obok, sielanka, można powiedzieć śmiało. Czy to taka amerykańska gra, taka gra pod widza, pod osoby, które były na tej uroczystości?
Znaczy, no to jest taka amerykańska gra, no ale też powrót do pewnej normy, bo pamiętajmy, że 4 lata temu takich obrazków nie oglądaliśmy, bo Donald Trump jako ustępujący prezydent no niejako zbojkotował nowego prezydenta Joe Bidena, więc takich scen nie oglądaliśmy, więc to był powrót do tych dobrych tradycji amerykańskich, co oczywiście nie świadczy o tym, że obaj panowie mają podobny pogląd, jeżeli chodzi o wiele spraw dotyczących polityki amerykańskiej. Jakkolwiek z drugiej strony też pamiętajmy, że Donald Trump nie będzie całkowitym zaprzeczeniem Joe Bidena, tylko będzie kontynuował politykę Joe Bidena w wielu różnych aspektach, tak jak Joe Biden, no chociażby jeżeli chodzi o Chiny.
A no właśnie, w jakich aspektach przede wszystkim?
Tutaj jakby te sygnały wysyłane obecnie przez Donalda Trumpa są, powiedzmy, no, niezbyt mocne w sensie pewnej atmosfery. Natomiast Donald Trump, tak samo zresztą jak i Joe Biden, tak samo zresztą jak większość klasy politycznej, czy nawet cała klasa polityczna amerykańska, uważa, że głównym wyzwaniem dla Stanów Zjednoczonych w wymiarze globalnym są Chiny, bo Chiny są tym państwem, które realnie mogą stanowić przeciwwagę dla Stanów Zjednoczonych. I tutaj <clears throat> ta kontynuacja będzie. Jakkolwiek mamy tutaj te pewne sygnały no, świadczące o tym, że Donald Trump chce prowadzić dialog z Xi Jinpingiem, z Chinami, no, chociażby zaprosił prezydenta Chin na inaugurację, ale był wiceprezydent, no bo wiadomo, że Xi Jinping na tego rodzaju uroczystość by nie przyjechał, ale to jest tylko pewna gra pozorów. Pozorów w sensie takim, że jeżeli nie dojdzie do unormowania relacji w taki sposób, jak sobie to wyobraża Donald Trump, to ta strategiczna rywalizacja będzie miała miejsce. To jest oczywiście kwestia, jak daleko ona zaprowadzi, ale tutaj będzie ta kontynuacja. Miejmy nadzieję, że też będzie kontynuacja, jeżeli chodzi o politykę wobec Rosji, jakkolwiek to będzie inna polityka, ale miejmy nadzieję, że tutaj Rosja też będzie uznawana za tego znaczącego przeciwnika, jakkolwiek oczywiście nie w znaczeniu Chin, ale jeżeli chodzi o zagrożenie porządku międzynarodowego.
No, jeśli chodzi o relacje z Chinami, to już zapowiedź nałożenia ceł na przykład na produkty z Chin. Taka zapowiedź się pojawiła. Natomiast, panie profesorze, ja chciałbym zapytać, na ile nowy prezydent Donald Trump będzie kontynuował, w jakim zakresie może kontynuować politykę Stanów Zjednoczonych wobec Rosji, Federacji Rosyjskiej i wobec Ukrainy. Bo to jest jedna z kluczowych zapowiedzi jeszcze przed oficjalnym objęciem prezydentury przez Donalda Trumpa, czyli zakończenie wojny w Ukrainie.
No tak, jest to zapowiedź Donalda Trumpa i prawdopodobnie będzie oczywiście w tym kierunku zmierzał. Natomiast na ile to będzie kontynuacja, na ile to będzie zmiana? W pewnym sensie będzie kontynuacja, w pewnym sensie będzie zmiana. Jeżeli chodzi o kontynuację, to oczywiście nawet to hasło, które Donald Trump powtarza, żeby Ameryka była wielka, to świadczy o tym, że on nie może pozwolić sobie na to, żeby w konflikcie z Ukrainą to Rosja triumfowała, bo triumf Rosji w konflikcie z Ukrainą to jest przegrana Stanów Zjednoczonych. To Amerykanie, to Donald Trump chce rozdawać karty, a nie żeby te karty były rozdawane przez Władimira Putina. Więc tutaj na pewno to będzie kontynuacja. Natomiast oczywiście Donald Trump będzie dążył do tego, żeby jednak ten konflikt w jakiejś mierze zakończyć. Polityka Bidena prowadziła do tego, że Ukraina nie mogła przegrać, ale nie mogła wygrać też tego starcia z Rosją i widzimy, że teraz sytuacja w pewnej mierze jest dramatyczna, dlatego że jednak Rosja posuwa się na froncie. Ukraina tutaj próbuje oczywiście przeciwstawić się Rosji, nie jest to łatwe, jakkolwiek z drugiej strony widać, że Rosja nie jest w stanie tego konfliktu wygrać. I wobec tego no, to, co może zrobić Donald Trump, to w jakiejś mierze zmusić przede wszystkim Władimira Putina, bo wydaje mi się, że Ukraińcy są przygotowani na zawarcie jakiegoś kompromisu z punktu widzenia być może zgniłego, ale chodzi tutaj o to, żeby ten konflikt jednak wyciszyć. Natomiast jest to kwestia zmuszenia Putina do tego, żeby jednak no, siadł do stołu rokowań. No, chociażby ta zapowiedź spotkania Trumpa z Putinem Być może tutaj no, dojdzie do tego rodzaju kontaktu, najpierw telefonicznego, później być może bezpośredniego i no, zobaczymy, jakie będzie miał perswazyjne zdolności Donald Trump, ale oczywiście to, co wydaje mi się, co jest rzeczą bardzo ważną, że Donald Trump nie pozwoli sobie na to, o czym tutaj powiedziałem, nie pozwoli sobie na to, żeby w tym triumfie, że w tej wojnie triumfował Putin, dlatego że byłaby to przegrana Stanów Zjednoczonych i byłaby to osobista przegrana Donalda Trumpa w sensie takim, że jednak Ameryka nie byłaby wielka.
Donald Trump już zapowiadał od pewnego czasu spotkanie z Władimirem Putinem. Zastanawiam się, w którym miejscu do takiego spotkania mogłoby dojść i jaki mógłby być efekt takiego spotkania. Czy efektem tego spotkania może być jednoznacznie zakończenie wojny, co jest sprawą niezwykle trudną, biorąc pod uwagę obecną sytuację i też nieustępliwość ze strony Ukrainy. Panie profesorze, a jeszcze o relacje z Unią Europejską Stanów Zjednoczonych. Czy tutaj można się spodziewać? No, były też pewne zapowiedzi zmian relacji, czyli zwiększenie roli Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o te relacje z Unią Europejską.
Ja sądzę, że z punktu widzenia amerykańskiego liczą się przede wszystkim relacje bilateralne, bez względu na to, kogo mamy u sterów władzy w Stanach Zjednoczonych, czy jest to prezydent Biden, czy jest to prezydent Obama, czy jest to prezydent Trump. Oczywiście tutaj mogą być różnice w sensie takim, że dla Donalda Trumpa przede wszystkim liczą się relacje bilateralne, ale także dla poprzedników większe znaczenie miały relacje z tymi najważniejszymi sojusznikami, a nie z organizacją, instytucją jako taką. To, żeby Unia Europejska się liczyła, to przede wszystkim zależy od samej Unii Europejskiej. I tutaj jest wiele różnych lekcji do odrobienia po stronie europejskiej, żeby Unia Europejska, to o czym mówi się od dziesięcioleci, mówiła jednym głosem na arenie międzynarodowej, wtedy będzie traktowana na serio przez Amerykanów. Jeżeli Unia Europejska nie mówi jednym głosem na arenie międzynarodowej, jeżeli możemy zadać takie pytanie, które na początku lat 70. zadał sekretarz stanu Henry Kissinger, czy jest jeden numer telefonu, pod który mógłbym zadzwonić, aby dowiedzieć się, jakie jest stanowisko europejskie w danej kwestii międzynarodowej, to jeżeli ta odpowiedź jest nie, że nie ma takiego numeru telefonu, bo Bruksela nie jest takim numerem telefonu, bo Bruksela jest za słabym ośrodkiem, żeby reprezentować całą Unię Europejską i wiele państw ma jednak inne poglądy, no to wtedy jednak Unia Europejska w takiej sytuacji nie będzie traktowana na serio. Więc wydaje mi się, że tutaj więcej leży po stronie europejskiej, żeby jednak doprowadzić do tego, aby ta Unia Europejska miała więcej do powiedzenia. Wtedy Amerykanie będą liczyć się z Unią Europejską jako taką.
To jeszcze chciałem o przyszłość NATO zapytać, czy tutaj można się spodziewać jakichś drastycznych kroków ze strony Donalda Trumpa?
Czyli bardziej zmobilizowanie, powiedzmy, innych członków sojuszu do większego angażowania się, jeśli chodzi na przykład o zakupy zbrojeniowe.
A czy tutaj wydaje mi się, że też lekcja powinna być odrobiona przez państwa europejskie, dlatego że to, co Donald Trump mówił dawniej w czasie pierwszej prezydentury, to mówił o tych 2%, o wkładzie Europejczyków w tą wspólną obronę. Teraz nawet mówi o tym finansowaniu na poziomie 5% PKB.
No bo sytuacja się zmieniła.
Tak, sytuacja się zmieniła, ale żadne państwo nie wydaje 5% PKB. Najwięcej wydaje Polska, ponad 4% i być może dojdziemy do 5%, ale nawet Amerykanie nie wydają 5% PKB. Zresztą tutaj niezbyt konsekwentny był Donald Trump, bo zaprosił między innymi Giorgię Meloni, premier Włoch, na swoją inaugurację. Była ona tam obecna, no a Włochy <laughs> wydają bardzo mało, jeżeli chodzi o swoją politykę obronną, bo tych 2% tego pułapu oczywiście Włosi do tej pory nie osiągnęli. Więc tutaj zależy od tego, na ile państwa europejskie też będą przekonane co do tego, że trzeba jednak tutaj mieć ten wkład do wspólnej obrony. To jest zresztą taki problem, który jest bardzo mocno stawiany przez Donalda Trumpa, ale to byśmy mogli cofnąć się do momentu w zasadzie powstania Sojuszu Północnoatlantyckiego w 1949 roku i kolejni prezydenci też o tych kwestiach mówili amerykańscy. Teraz w obliczu wojny na Ukrainie to jest rzecz szczególnie istotna. Natomiast oczywiście jakbyśmy popatrzyli na pierwszą prezydenturę Donalda Trumpa, to pomimo tych swoich różnych, czasami niepokojących wypowiedzi z kampanii prezydenckiej, że NATO jest przestarzałą instytucją, no to jednak kontynuował politykę Baracka Obamy wzmacniania flanki wschodniej, więc miejmy nadzieję, że tutaj też będzie przekonanie co do tego, że NATO jest istotną instytucją, ale to też, tak jak powiedziałem, zależy w dużej mierze od tego, co będziemy my robili tutaj w Europie.
Wiemy doskonale o tym, że Donald Trump nie ukrywa swojej sympatii wobec Giorgii Meloni. Ja o dwie panie jeszcze chciałbym zapytać. Wielka nieobecna, czyli Michelle Obama, która nie kryje swojego, powiedzmy, braku sympatii wobec nowego prezydenta.
No tak, tutaj oczywiście ten brak sympatii być może przełożył się na to, że była ona nieobecna, ale przypomnijmy, że była ona także nieobecna na pogrzebie Jimmy'ego Cartera, prezydenta Jimmy'ego Cartera, więc też nie wiadomo, czy tutaj jakieś inne względy nie wchodzą w grę. Natomiast nie ulega wątpliwości, że nie pojawiła się ona na tej uroczystości. Pojawiła się na przykład Hillary Clinton, która też oczywiście nie darzy jakąś estymą Donalda Trumpa, tym bardziej, że no, była kontrkandydatką i przegrała tą kampanię prezydencką.
Wielką sympatią. Mhm.
No, z jakiego powodu akurat jej tam nie było, to trudno tutaj powiedzieć, bo nie ma jakichś oficjalnych opinii na ten temat. No, natomiast jest to oczywiście jakaś tam manifestacja. No, na pewno jest to osoba, która nie darzy sympatią Donalda Trumpa, jego sposobu myślenia, jego zachowania, więc no, tutaj Barack Obama musiał sam niejako być na tej uroczystości i słuchać czasami tych gorzkich słów, jeżeli chodzi o no, demokratów.
To jeszcze o jednej pani i może mniej o demonstracji, a może o demonstracji w pewnym sensie Melanii Trump i wielki kapelusz, na który zwrócili uwagę reporterzy i widzowie, którzy oglądali uroczystość.
No, opinie są różne. Opinie są różne od takich, które chwalą, że bardzo ładnie ubrana Melania Trump, pierwsza dama Stanów Zjednoczonych, tym bardziej, że Donald Trump tutaj no, kilkukrotnie podkreślał znaczenie Melanii Trump jako pierwszej damy. No, są też oczywiście takie interpretacje, że było to pokazanie swoistego wycofania się, pewnego dystansu do prezydentury Donalda Trumpa. No, wiemy, że Melania Trump nie była aż tak bardzo aktywną pierwszą damą. Zobaczymy, jak to będzie teraz wyglądało. Natomiast generalnie rzecz biorąc, wiadomo, że trzyma ona pewien dystans do działalności politycznej swojego męża, jakkolwiek oczywiście była tutaj obecna, była wsparciem dla Donalda Trumpa, ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o aktywność polityczną, to jednak tutaj pewien dystans jest odczuwalny i być może no to, że nie widzieliśmy za często oczu Melanii Trump, no to jakby świadczy o tym, że jest ona tutaj taką osobą wycofaną, koncentrującą się przede wszystkim na swoim synu, na tutaj jego aktywności, a nie na aktywności swojego męża.
Trudno było znaleźć na twarzy Melanii Trump zachwyt, tak odnoszę wrażenie, dokładnie obserwując uroczystość. Bardzo dziękuję, panie profesorze. Profesor Andrzej Podraza, kierownik Katedry Stosunków Międzynarodowych, Katolicki Uniwersytet Lubelski, był dzisiaj gościem słuchaczy Polskiego Radia Lublin, również naszych internautów. Raz jeszcze bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Radio Lublin.